World of Warcraft wraz z aktualizacją osiem trzy jest już dostępny na serwerach od dłuższego czasu. Najwyższa pora podsumować sobie, jak inwazja N'Zotha wpłynęła na Azeroth. Zapraszam Was na podróż w dół spirali szaleństwa. Przekonajmy się, czy korupcja i inwazje oraz nowy raid wystarczyły, żeby odkupić dodatek Battle for Azeroth. Ja jestem Zetrik i zapraszam na materiał. Battle for Azeroth to prawdziwy rollercoaster emocji. Z jednej strony mieliśmy strasznie hypowany start, który szybko przerodził się w monotonne bicie kolejnych poziomów reputacji i poziomów naszyjnika. osiem jeden nie pobudziło społeczności, natomiast wizyta w Nazjatarze i Mechagonie w trakcie patcha osiem dwa dawała nadzieję, że ostatni okres trwania dodatku będzie całkiem przyjemny. osiem trzy z kolei pokazuje, jak wiele można zrobić nie tak, przygotowując patch na kolanie i przerzucając siły robocze na następny dodatek. Ale zacznijmy od pozytywów. Wiele razy wspominałem, że Blizzard marnuje ogromny świat, który mógłby bez trudu wykorzystać w nowych dodatkach. osiem trzy spełniło po części tę prośbę, wysyłając nas ponownie do Uldum i Pandarii. Pokazuje to, jak duży potencjał ma stary świat i jak łatwo można go wpleść w aktualną historię. Liczę, że to dopiero początek wykorzystywania starszych lokacji. Z drugiej strony boli brak jakiejś nowej strefy w aktualizacji. Mamy tutaj mocno niewykorzystany potencjał w postaci Ny'alothy, którą odwiedzamy tylko w postaci rajdu. Tak ważna dla lore gry lokacja aż prosi się o pełnoprawne wykorzystanie i możliwość swobodnych odwiedzin. Niestety Blizzard postanowił, że przynajmniej póki co nie zrobi z tego miejsca lokacji. I ośmielam się mówić póki co, bo pomimo zniszczenia N'Zotha i Ny'alothy, sądzę, że jeszcze o nich usłyszymy. Obstaję za teorią, że były to prawdziwe wizje N'Zotha i póki co ujrzeliśmy tylko to, co chciał nam pokazać. A co takiego chciał pokazać, zapytacie? Przede wszystkim udał swoją śmierć, żeby móc oddać się swobodnemu spiskowaniu w cieniu i skupić się na przejęciu władzy nad tytanem drzemiącym wewnątrz planety. Liczę, że o starych bogach usłyszymy za dodatek lub dwa, kiedy nic nie spodziewający się mieszkańcy Azeroth zostaną zalani falami bestii z koszmarów. Póki co jednak musimy uznać, że N'Zoth został pokonany. Pomógł nam w tym dawno niewidziany kolega, Wrathion, syn Deathwinga, który przekazał nam sposób na oparcie się szaleństwu i korupcji sprowadzanym przez starych bogów. Wszystko dzięki specjalnemu płaszczowi, który przyjdzie nam wzmacniać przez cały okres trwania patcha. I tutaj mam taki pewien zgrzyt, bo o ile sam płaszcz jest w porządku, o tyle mamy tutaj do czynienia z kolejną mechaniką wprowadzaną w czasie trwania dodatku. W osiem dwa były to esencje, które dalej pełnią ważną rolę w osiem trzy, a w osiem zero było to oczywiście serce Azeroth, które również musimy wygrindować do maksymalnego poziomu, żeby w pełni wykorzystać esencję.
Do tego pozostaje grind samych esencji, których zdobycie to często długie godziny zabawy. Pozostaje też problem nieuczynienia esencji globalnymi dla całego konta, tak więc jeśli myśleliście o wprowadzeniu alta do gry, to polecam się zastanowić. Czeka Was nie tylko grindowanie levela, ale też naszyjnika, esencji i płaszcza. To nawarstwienie mechanik sprawia, że Battle for Azeroth jest jednym z najbardziej nieprzyjaznych środowisk dla altoholików od początku istnienia gry. Trochę ponarzekaliśmy, więc przejdźmy do rzeczy pozytywnych. Pod lupę bierzemy Horrific Visions oraz nowy raid. Zacznijmy od wizji, bo te są wyjątkowo ciekawym dodatkiem do zabawy. W czasie wspomnianych inwazji zbieramy walutę, która pozwoli nam na odwiedzenie Horrific Visions. W czasie ich trwania będziemy musieli przedzierać się przez zainfekowaną stolicę naszej frakcji, wykonując po drodze różne cele. Oprócz przeciwników i bossów będziemy też walczyć z nieubłagalnie uciekającym czasem. W wizjach nasza psychika jest pod ciągłym obstrzałem i kiedy spadnie do zera, to przegrywamy i jesteśmy wyrzucani z instancji. Wizje łączą się z inną już wspomnianą mechaniką, płaszczem. Pozytywne zakończenie wizji pozwoli nam wzmocnić płaszcz, a to znaczy, że dłużej będziemy w stanie wytrzymać w następnych wyprawach, czyli wykonamy więcej zadań pobocznych, czyli dostaniemy więcej nagród. Raid Ny'alotha to przykład solidnego blizzardowego dzieła. Bossowie nie rozczarowują i stanowią spore wyzwanie, zwłaszcza na poziomie Mythic. Walka o pierwsze wykonanie rajdu jak zawsze była zacięta i stanowiła źródło emocji dla fanów Warcrafta. Jeśli oczywiście nie marzy wam się wyzwanie na najwyższym poziomie, to do waszej dyspozycji czeka raid w wersji Heroic i Normal. Dla kompletnych casuali natomiast jak zawsze oddano do dyspozycji L F R-kę. Wspomnieć muszę o kończącym cały dodatek B F A Cinematicu. I choć pojawiło się wiele głosów rozgoryczenia, to uważam, że sam zamysł był tutaj naprawdę zacny. Idea wykorzystania naszej postaci w scence to naprawdę świetny pomysł, który mam nadzieję będzie w przyszłości lepiej wykorzystany. Miło w końcu zobaczyć, że naprawdę to my jesteśmy bohaterami i to my przyczynialiśmy się do wydarzeń rozgrywanego cinematika. Owszem, boli jakość wykonania, ale ja wolę skupić się na pozytywnym zamyśle i patrzeć optymistycznie w przyszłość. Do omówienia została nam jeszcze jedna ważna zmiana w osiem trzy, pozbycie się Titan Forgingu na rzecz Corrupted Gearu. Raz na jakiś czas trafi w nasze ręce przesiąknięty mocą N'Zotha ekwipunek. Posiada on pozytywne cechy i bonusy, jednak noszenie takiego sprzętu wiąże się z ogromnym ryzykiem. Kolejne poziomy korupcji przynoszą coraz więcej negatywnych efektów, od spowolnienia ruchów po otrzymywane regularnie obrażenia. Balansować poziom korupcji możemy za pomocą płaszcza. Istnieje także możliwość ściągnięcia korupcji, jednak kosztem potężnych wzmocnień. Musimy więc mocno kalkulować, czy założenie kolejnej części Corrupted Gear da nam odpowiednio duże nagrody względem kar, jakie otrzymamy.
Sam system spotkał się z w miarę ciepłym przyjęciem wśród graczy, jednak wielu zarzuca mu wciąż pewne braki. Zdecydowanie jest to krok w dobrą stronę, jednak według mnie kary były mocno nieprzemyślane. Bardzo wielu graczy rezygnowało z bonusów na rzecz świętego spokoju i braku dodatkowych przeszkadzajek w czasie rajdowania. Wypada jakoś podsumować patch osiem trzy i obecną sytuację World of Warcraft. Czy jest super kolorowo? Nie. Czy mamy do czynienia z kompletną beznadzieją? Też nie. Visions of N'Zoth jest jak całe Battle for Azeroth. Mocno przeciętne. Ma masę fajnych pomysłów, które natychmiast tracą przy masie niedociągnięć. Bolały początkowe problemy z domem aukcyjnym, boli średnie wykonanie cinematika zwieńczającego dodatek, boli żmudne czyszczenie inwazji, ale za to cieszy wyzwanie, jakie stawiają przed nami Horrific Visions. Raiderzy i fani Mythic Plus również nie mają prawa do narzekań, bo dostali solidną dawkę kontentu, która powinna wystarczyć do patcha dziewięć zero. Najgorzej po uszach dostało się altoholikom, ale to nie znaczy, że nie można przygotować sobie kilku postaci na nadejście Shadowlands. Ja osobiście spędzam obecnie czas levelując postać po stronie przymierza, żeby móc poznać ich stronę historii własnoręcznie. Sporo czasu zjada mi też wersja Classic, ale ciii, o tym opowiem wam przy innej okazji. Póki co dziękuję wam za uwagę i do usłyszenia następnym razem. Zostawcie też łapkę w górę, komentarz na dole i subnijcie kanał z dzwonkiem, żeby być z nami na bieżąco. Do zobaczenia.